Cześć! Swoją dzisiejszą przygodę rozpoczynam przy ładowarce i jak tylko będę mieć pełne akumulatory, to ruszam w poszukiwaniu energii. Co prawda pogoda dzisiaj tej energii zbytnio nie dodaje, ale tam gdzie jadę, mam nadzieję, że będzie lepsza. Podróżować dzisiaj będę naszą długodystansową Kią e-Niro, która w tej wersji ma bardzo sensowny, realny zasięg, który wynosi ponad 400 km.
Elektryczna Kia Niro występuje w dwóch odmianach. Słabsza o mocy 136 koni ma baterię o pojemności nieco ponad 39 kWh, natomiast mocniejsza 204-konna wersja ma już akumulator o pojemności 64 kWh. Zasięg słabszej odmiany to teoretycznie 289 km, natomiast mocniejszej 455. Nasz redakcyjny samochód to wersja mocniejsza i po całkowitym naładowaniu kierowca może liczyć na prawie 430 km zasięgu. Prawdopodobnie gdyby było cieplej oraz średnie zużycie energii byłoby mniejsze, to udałoby się zbliżyć do wartości deklarowanej.
Jeżeli ktoś tym samochodem będzie jeździć na co dzień po mieście, ładując go w domu, to wątpię, by ktokolwiek przejmował się zużyciem energii czy stylem jazdy. Natomiast jeżeli pojedziemy w trasę, to w drodze do naszego celu może nie być ładowarek i wtedy pojawią się refleksje na temat stylu jazdy, zużycia i tych wszystkich kompromisów, które sprawiają, że możemy mieć większy zasięg i tym samym spokojnie dojechać do celu. Natomiast w tym filmie nie będę udzielać porad związanych z ekojazdą, ani też niespecjalnie będę opowiadać o aucie, którym się poruszam. Natomiast przedstawię Wam kilka ciekawostek związanych z energią.
Bo skoro już ją zużywamy, to można się zastanowić, w jaki sposób jest ona pozyskiwana. Nie ma co się oszukiwać, energia głównie pozyskiwana jest z węgla kamiennego i brunatnego. To surowce, które w 70% zaspokajają zapotrzebowanie energetyczne naszego kraju. Elektrownie konwencjonalne i elektrociepłownie w Polsce to ponad 50 obiektów, które codziennie zaopatrują nas w energię elektryczną. Do tego należy dodać też spalarnie i biogazownie. Ja dzisiaj skupię się na odnawialnych źródłach energii. Dopóki nie zacząłem wgłębiać się w ten temat, to nie sądziłem, że w Polsce mamy naprawdę sporo elektrowni wodnych, wiatrowych czy farm fotowoltaicznych. Na tle innych krajów może nie jest to imponujący wynik, ale warto mieć świadomość, że energia pozyskana ze słońca, wiatru i wody stanowi 13% całego zapotrzebowania.
Pierwsze miejsce, o jakim chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, to elektrownia przy zbiorniku wodnym Świnna Poręba koło Jeziora Mucharskiego.
To bardzo młody obiekt, bo synchronizacja z siecią energetyczną miała miejsce dopiero w 2019 roku. Elektrownia ta może pochwalić się dwoma turbinami o łącznej mocy prawie 4,5 MW.
Według oficjalnych źródeł rocznie obiekt ten może wyprodukować 14,8 gigawatogodzin. Czy to dużo? 1 gigawat to milion kilowatów, także patrząc na zdolności produkcyjne tego obiektu możemy spodziewać się mocy prawie 1700 kilowatów na godzinę, więc gdyby tylko było to technicznie możliwe, to naładowalibyśmy naszą długodystansową Kię e-Niro w 2,5 sekundy. W rzeczywistości jednak może zająć to nieco dłużej. Producent deklaruje, że korzystając z szybkiej ładowarki o mocy 100 kW naładujemy baterię od 0 do 80% w niecałą godzinę. Pozostałe czasy wynikające z mocy ładowania widzicie właśnie na ekranie. W praktyce wygląda to tak, że kiedy podjechałem pod ładowarkę z akumulatorami naładowanymi w 45% przy zasięgu 176 km, to po około 50 minutach oczekiwania zasięg wzrósł do 356 km, co daje przyrost na poziomie 3,6 km na minutę ładowania. A teraz czas na małą ciekawostkę. Czy wiecie, że potencjalne zasoby hydroenergetyczne Polski szacuje się na 13,7 terawatogodzin rocznie? To prawie 14 miliardów kilowatogodzin. Jeśli by założyć, że nasza długodystansowa Kia e-Niro zużywałaby średnio 17,6 kWh na 100 km, to ta cała wcześniej wspomniana energia pozwoliłaby jej okrążyć Ziemię po równiku prawie 2 miliony razy. To dopiero byłby długi dystans. Ale wróćmy do mniejszych wartości, bo chciałem Wam opowiedzieć o kolejnych obiektach. Drugim miejscem, jakie odwiedziłem, była elektrownia Tresna, która została oddana do użytku pod koniec lat 60. Znajduje się nad rzeką Soła, a jej moc to 21 MW. To jednak niewiele w porównaniu do obiektu, który znajduje się nieopodal. Zakład Porąbka Żar ma nieco inną metodę działania. To elektrownia szczytowo-pompowa, a nie przepływowa, jak chociażby poprzedni obiekt. Jej główną funkcją jest magazynowanie energii, a następnie oddawanie jej do sieci. W porze niskiego zapotrzebowania na moc jej nadmiar w systemie wykorzystany zostaje do pompowania wody do górnego zbiornika. Natomiast w obliczu zwiększonego popytu woda uwalniana jest z górnego do dolnego zbiornika i przepływając przez turbinę generuje prąd. Ta elektrownia może pochwalić się mocą na poziomie 500 MW. Mocniejszy jest już tylko zakład nad Jeziorem Żarnowieckim, który generuje 716 MW. Na górze Żar, koło górnego zbiornika, znajduje się jeszcze farma fotowoltaiczna o mocy 0,6 MW. A skoro jestem już na górze, to sprawdźmy, ile energii odzyska Kia e-Niro podczas zjazdu. Pokonując nieco ponad 2,5 km, udało mi się odzyskać niecałe 4 km zasięgu, a kiedy wróciłem na górę, to na tym samym odcinku straciłem z zasięgu 6 km.
Czas na kolejną ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale w Polsce mamy ponad 700 elektrowni wodnych, ale tylko 18 ma moc większą niż 5 MW. Jak wspomniałem wcześniej, Polska ma sporo niewykorzystanego potencjału hydroenergetycznego, jednak obecnie łatwiejszymi do realizacji są inwestycje w farmy wiatrowe i fotowoltaiczne, zwłaszcza jeżeli mówimy o takiej mniejszej skali na własny użytek. Szacuje się, że energia pochodząca ze słońca i wiatru to w skali roku wartość na poziomie niecałych 18 terawatogodzin. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, ile kilometrów przejechałaby nasza długodystansowa Kia na tej energii przy zużyciu niecałych 9 kWh na 100 km, co stanowiło mój rekordowy wynik podczas całej tej wycieczki. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi dowiedzieliście się czegoś ciekawego w kontekście pozyskiwania energii, z której każdy z nas przecież korzysta na co dzień.